Idziemy do pana Jurka. Dobry. Panie Jurku, dla pana prezent.
Za co?
Bo ja po całej Polsce jeździłem, kupowałem zdrapki i nigdy nic nie mogłem wygrać, a u pana zawsze najwięcej.
No to jest specjalna kolektura, dziękuję.
No, niech pan zobaczy.
Tylko szkoda, że nie przyjechałeś wcześniej. Jest tu coś?
Panie Jurku, niech pan zobaczy.
Było trzydzieści, dwadzieścia, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt. Dużo jest.
No dużo, dużo. <laughs>
Cztery stówy.
Cztery stówy. Także mamy drugą zdrapkę w tej samym, w tym samym punkcie lotto.
Tylko ja nie zdążę <laughs> ciebie tutaj powieszać.
<laughs> No, tu jest moje miejsce, jedna zdrapka, zaraz będzie druga.
To muszę osobną żółtą kartkę powiesić razem z tą, z tym kenem.
<laughs> Tak.
Ale to ty je wybierałeś.
Tak.
No wiesz, na szczęśliwe ręce. Albo Natalka ci przyniosła szczęście.
Jeszcze tutaj taki...
Wiesz, że od dzisiaj są jakieś losy siedemset siedemdziesiąt siedem.
Zaraz będziemy testować.
Tu masz czterysta trzydzieści na tych zdrapkach.
Mhm.
Tu dużo nie było. Jest czterysta czterdzieści osiem.
To te nowe zdrapki będziemy testować. Mhm. No to dobrze, to te, te dwie i jeszcze tutaj te dwie, to są cztery. Ok, i te losy poproszę w takim razie.
Moc siedemset siedemdziesiąt siedem po dziesięć złotych.
Po dziesięć złotych. No to w takim razie proszę ee, piętnaście.
Wow.
Za darmo to ja też
Aha, za darmo nie chcą dać niestety. <laughs> piętnaście.
piętnaście proszę. Wie pani co, ale dzisiaj to panu dam za darmo.
Hmm.
Nie będę pobierał pieniędzy.
O, się długo drukują.
Bo długie są.
Dobra, jest dwieście dziewięćdziesiąt osiem.
Dobrze.
Tutaj było, i to wszystko już?
No i jeszcze tutaj zdrapkę. Poproszę jedną koralową, pierwszą z góry, jedną paradiso.
Też proszę.
Tak, e, jedną dużo szczęścia, jedną siódemkę, jedną tutaj lecą dolary, party, maxi i to wszystko. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy premierę zdrapki M O C siedem siedem siedem. Wygrać w tej zdrapce możemy milion siedem tysięcy. Wow! Fajna, fajna wygrana. Ale co my tu musimy znaleźć? My musimy znaleźć pod warstwą ścieralną właśnie siódemki. Jak znajdziemy jedną siódemkę, wygrywamy przypisaną kwotę. Jak znajdziemy dwie siódemki, wygrywamy siedemdziesiąt siedem złotych. A jak wygramy, trafimy trzy siódemki, to wygrywamy siedemset siedemdziesiąt siedem złotych. Wygrane sumują się. No to zobaczymy, co tu mamy. Mamy takie numerki jak dwunastka, jedenastka, siódemka i szóstka. No to zaczynamy przygodę. Zaczynamy przygodę, trochę zbliżę. Okej, to jedziemy. I co my tu mamy pod tą warstwą? A, jest dwadzieścia osiem, trzydzieści sześć, jest ósemka. Trzeba przyznać, że te liczby fajnie, fajne są takie czytelne. dziewiętnaście, trzydzieści. O, a co one się tak dziwnie brudzi? Aha, brudzi się. Dobra. Szukamy siódemki, a najlepiej kilku siódemek. <laughs> No i gdzie te siódemki? dwadzieścia cztery, cztery, czternaście, trzydzieści dwa, dwadzieścia dwa, jeden, dwanaście, dwadzieścia pięć i pięć. No szóstka nie dała nic. Zobaczymy, czy w siódemce będą siódemki. W siódemce siódemki. trzydzieści dziewięć, piętnaście, trzydzieści osiem, cztery, jeden, szesnaście, trzydzieści sześć, dwadzieścia dwa, jedenaście, dziesięć. Jest siódemka, słuchajcie, jest siódemka w siódemce. Uratowani. Czy jeszcze będzie więcej siódemek? Jeszcze więcej nam potrzeba do szczęścia. No okej, nasza siódemka jest warta ile? dwadzieścia złotych. No to zwrot. Zwrot za zdrapkę. Teraz mamy który numer? Jedenastkę. Jedenastka. pięć, jeden, osiemnaście, szesnaście, trzynaście, piętnaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści trzy, czternaście, dwa, dwadzieścia trzy, cztery, czterdzieści, trzydzieści cztery, trzydzieści dwa, dziewiętnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dwa i trzydzieści pięć. I ostatnia zdrapa do testu. Trójka, trzydzieści pięć, piętnaście. No ale gdzie te siódemki? Na cztery zdrapki, żeby był jeden zwrot. Ha, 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 ha. No nie ma. No nie ma. No widzicie? Czyli tak, dwadzieścia, trzydzieści siedem, czterdzieści siedem, siedemdziesiąt siedem, sto siedemdziesiąt siedem, trzysta siedemdziesiąt siedem, siedemset siedemdziesiąt siedem, dwa siedemset dwadzieścia siedem. No, słabiutkie te wygrane, słabiutkie, no. Jedna zdrapka na cztery dała. No to teraz bonus, słuchajcie, bonus. Bonus. Maxi. Maxi. siedemnaście nie ma. trzydzieści pięć nie ma. trzydzieści cztery nie ma. dwadzieścia dziewięć nie ma. czterdzieści dwa również nie ma. trzydzieści sześć, czterdzieści trzy obok, trzydzieści trzy, trzydzieści dziewięć, czterdzieści sześć, jedenaście, pięćdziesiąt pięć, trzynaście, dziewiętnaście, jedenaście jest, patrzcie, dwadzieścia złotych, no i super, czterdzieści siedem nie ma, pięćdziesiąt dwa nie ma, dwadzieścia cztery nie ma, pięćdziesiąt jeden nie ma, pięćdziesiąt sześć nie ma i dwadzieścia osiem nie ma, no ale z dwadzieścia złotych, no okej. Dobra. Co my tu dalej mamy? Zdrap party, szukamy czapeczki. Kapelusik, czapeczka. Gdzie jest? No nie ma. No jest kapelusz, ale nie o ten nam chodziło. Nie o ten nam chodziło. No co? Nie ma. Nie ma. Widzicie, niestety. Dobrze, co my tu dalej mamy? Lecą dolary. Czekamy. Niech lecą z Ameryki. czterdzieści pięć nie ma. dwadzieścia pięć obok. dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, pięćdziesiąt pięć, czterdzieści sześć, dwanaście, dwadzieścia sześć, pięćdziesiąt trzy. O, są monetki. Znajdź symbol monetek i dwukrotność. No fajnie.
pięćdziesiąt siedem nie ma. trzydzieści jeden nie ma. czterdzieści dziewięć nie ma. czterdzieści jeden i jedenaście. osiemnaście obok. trzydzieści siedem, pięćdziesiąt jeden, trzydzieści dwa, szesnaście i tu mamy dwadzieścia złotych. No to trochę nam się wróciło. Okej, to teraz mamy fortunę i szukamy portfela albo siódemki. Portfel albo siódemka. Hm. Słabo. Cienko, cienko. Co my tu dalej mamy? No i dzisiaj dużo szczęścia niestety. Nie ma dużo szczęścia. Nie ma dużo szczęścia. Szóstki nie ma. Trzy nie ma. trzynaście nie ma. trzydzieści trzy nie ma. dwadzieścia osiem również nie ma. dwadzieścia trzy obok. Ósemka. dwadzieścia sześć. dziewięć, cztery, siedem, siedemnaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści siedem, dwanaście. No nic. szesnaście nie ma, czternaście nie ma, jeden nie ma, trzydzieści sześć nie ma i dwadzieścia pięć również nie ma. O, może ta zdrapa coś da. Dobra. Co my tu mamy? czterdzieści osiem szans. No to mamy trójząb. I tutaj też jest trójząb. Jeszcze gdzieś jest? Nie ma. Wiadro. Tu nie ma, tu, nie, tu jest wiadro. Więcej wiaderek nie ma. Dalej mamy krab. Krab. Czerwony krab jest tu. Jeszcze gdzieś tu. Czyli dwa razy krab. Następnie mamy kwiat. I tylko jeden. Żółw. Jest żółw. Żółw, żółw, żółw. Jeszcze gdzieś są żółwy. Żółwie. Mhm. Jeszcze tu jest jeden. Tu jest jeden. O. Dobra. Co to mamy? Rekin. Rekin. Tu jest rekin. Jeszcze gdzieś? Nie. Co dalej? Co to? Ananas. Mamy ananasa. Tu nie ma. Tu jest ananas. Tu też jest ananas. I tu jest jeszcze jeden ananas. Więcej nie ma. Dalej mamy rozgwiazda. Nie ma, nie ma. Tu jest rozgwiazda.
Dobrze. Aparat. Aparat. I tu też jest aparat. Co tam dalej? Wulkan. Tu nie ma wulkanu. Już nie ma. Tu jest. Tu też jest wulkan. Tu nie, tu jest też. Mhm. Co dalej? Motyl. Nie ma. Nie ma. Nie ma. Tu jest motyl. Więcej nie ma. Następnie mamy małpę. Jest małpa. Też jest gdzieś małpa? Jest tu. Mhm. Co tam następne? Księżyc. Nie ma, nie ma. Nie ma. Jest tu. Mhm. To wszystko. Następnie mamy leżak. Nie ma, nie ma, nie ma. Tu jest leżak. I tutaj też jest leżak. I więcej leżaków brak. Parasol. Parasol. Jest parasol. Kotwica. Kotwica. Jedna kotwica tylko. Dalej mamy wodolot. Tu jest wodolot. Jeszcze dziś jest wodolot. Chyba nie. Następnie mamy meduzę. Meduza. Tu jest meduza. I tu jest meduza. Mhm. Co tam dalej? Koło. Nie ma koła, nie ma koła. Tu jest koło. Tu jest koło. Więcej nie ma kół. I dalej mamy płetwy. No to mamy wygraną, słuchajcie. Jest linia. Tutaj dwadzieścia złotych. Jeszcze gdzieś są płetwy. Tu są płetwy. No ale jest dwadzieścia złotych, no to fajnie. Sprawdzamy jeszcze kontrolne. S, S, S. Oh, no i ostatnia zdrapka.
Palma. Czy dzisiaj odbije mi palma od tych wygranych? Nie widzę palmy więcej. Słońce, jest słońce. Tak, tu jest słońce. Więcej słońca nie ma. O tej porze roku to tak słabo. Bluzeczka. Tu jest bluzeczka. Tu też jest bluzeczka. Więcej nie ma. Dalej mamy tęcza. Tęcza. Jest tutaj. Jest tęcza i więcej nie widzę. Dalej mamy żółwika. Żółwik. Jest żółwik. I więcej nie ma. Deska. Deska, deska. Gdzie jest deska? Tutaj deski nie widać. Tu jest deska. Następnie mamy arbuza. Arbuz. Arbuz. Jest tu arbuz na dole. Jest arbuz na dole i więcej nie ma. Następnie mamy pomarańczko. Jest tutaj. Pomarańczko i tu jest pomarańczko. I tu jest pomarańczko. Następnie mamy okulary. Hilary, gdzie są moje okulary? To są okulary. Więcej nie ma. Wiadro. Wiadro. Tu jest wiadro. Następnie mamy piłkę. Jest tutaj piłka na dole. Więcej piłek nie ma. Motyl. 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 Mewa. Jest mewka. I tu jest jeszcze mewka. Mhm. Dalej mamy krab. Jest krab. Jeszcze gdzieś? Nie. Liście. Liście, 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 liście. Tu są liście. Aparat. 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 Nie ma aparatu.
Temperatura. Jeszcze tu jest temperatura. I tu. O kurczę. Łódź. Łódź. Mhm. Jest łódź na dole. Flaming. Flaming. Więcej nie ma. I chmura. Tu jest chmura. No i co? Mm, nigdzie nie mamy linii. Sprawdzimy kontrolne. L S T. Dobra, ile mamy wygrane? Wygrane mamy tak. Wygrane mamy dwadzieścia, czterdzieści, sześćdziesiąt, osiemdziesiąt. osiemdziesiąt złotych mamy wygrane. I teraz tak. osiemdziesiąt złotych mamy wygrane. No to te, te załóżmy, że te premierowe zdrapki się wróciły. osiemdziesiąt złotych, a jesteśmy w plecy mm, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt złotych w plecy. U. <coughs> Boże, łapka w górę na pocieszenie.